To są moje książki. Dzisiaj skończyłam rano czytać tą książkę i podjechaliśmy do Sawanny i dosłownie 10 metrów od miejsca, gdzie zaparkowaliśmy, jest mała biblioteczka, którą już wam pokazywałam chyba w pierwszym odcinku. I zaraz zaniosę te książki i pokażę wam, o co w ogóle w tym chodzi, bo w pierwszym odcinku tego nie wytłumaczyłam. Idea tych biblioteczek jest bardzo prosta. Nazywają się one Free Mini Library, czyli mała darmowa biblioteczka i polega to na tym, żeby po prostu nie trzymać w domu książek, które się już przeczytało, żeby się kurzyły, a żeby podzielić się nimi z innymi ludźmi. Te biblioteczki są w całych Stanach, przede wszystkim w większych miastach i każdy po przeczytaniu książki może pójść do takiej biblioteczki, zostawić książkę, wziąć sobie inną albo kilka, albo można po prostu tylko wziąć książkę, nie trzeba zostawiać żadnej innej i po prostu cieszyć się kolejną książką, nie kupując, ani nie wypożyczając, tylko po prostu dzieląc się i ta książka później przechodzi z rąk do rąk. Także ja myślę, że to jest super, super pomysł. Ja właśnie przeszłam Forsyth Park, czyli centrum miasta Savannah. Jest tutaj przepięknie, widać, że to jest miejsce spotkań wielu, przede wszystkim młodych ludzi. Wszyscy tutaj robią sobie albo pikniki, albo przychodzą poćwiczyć jogę, biegają, jeżdżą na rowerach, nawet są rozstawione hamaki. Piękna trasa wśród ogromnych drzew, fontanna i oczywiście mnóstwo psów. <laughs> Za mną możecie zobaczyć pomnik Kazimierza Pułaskiego, który zmarł tutaj w Sawannie, pod Sawanną w 1779 roku.
Mam dla Was zagadkę. Chcę, żebyście zgadli, z jakiego filmu jest to miejsce. A właściwie cały ten kadr. Może inaczej. Pomogło? Mam nadzieję, że pomogło.
Jeśli chodzi o Savannah, jest to przepiękne miasteczko, jest malutkie, ale widać tutaj dużo historii, przepiękną architekturę, roślinność jak wszędzie w tych rejonach jest pięknie i zielono. Jest kolorowo, mnóstwo takich malutkich sklepików z fajnymi rzeczami, ale może i lepiej, że są pozamykane, bo przynajmniej trochę zaoszczędzę pieniędzy. W każdym razie, jeśli widzieliście jakieś przebitki z Tomkiem w tle, to wczoraj byliśmy tutaj razem na rowerach. Wzięliśmy tylko GoPro, ale szybko okazało się, że tutaj po prostu trzeba przyjść na długi spacer, pochodzić, pozwiedzać, bo jest naprawdę, naprawdę pięknie. Jest to jedno z moich ulubionych dotychczas miejsc, które widzieliśmy i na pewno bym je poleciła każdemu, żeby zwiedził. Teraz odeszłam 1,5 godziny od autobusu i będę się już zbierać z powrotem. Po drodze widziałam kawiarnię, więc wejdę szybko po kawę.
Kawa jest pyszna i mega zimna i ja już idę do autobusu, bo kupiłam dwie kawy i teraz muszę je nieść. Więc chowam aparat i do zobaczenia. <laughs>